Okej. Dobra, ale żeby było...
Powtórz! Cięcie! Stop akcja! Maciek, w tej chwili też powinien być tak, że przerwałeś akcję.
Teraz? Dalej prześwietlamy. No jak tu reflektor.
Chyba że ten, Adam.
Nie, to nie działają.
Jeszcze raz.
Jak nie działają?
Włączone, że naprawione są.
Naprawione są.
No dawaj, zobaczymy, jak to działa. Co to ma być, kurde, za Maciek, jak one się nawet pomylić nie umieją. No, jasne.
Jeszcze raz, no. Jeszcze raz.
Ej, a normalnie sobie nie... No czemu on wyłączył?
Adam, 7, 8.
Ale włącz mi tu zasilanie. Szczęść Boże. Szczęść Boże, księża magii.
Potem no.
A nie, ja jestem tak w miarę.
Patrz to na światło.
Na dole
Dobra.